Pewnie głównie, nie tylko, będziemy o programie wyborczym Samoobrony. Runda druga to runda wolna. W rundzie trzeciej pytania od Państwa zadane za pomocą internetu, maila, nasz adres m k małpa k r t v p kropka p l. Prosimy o pytania do przedstawicieli Komitetu Wyborczego Samoobrony. Rundę pierwszą i drugą także rozpoczynać dziś będzie S L D. Bardzo proszę.
Mam pytanie do państwa ekspertów. E, Czy wiedzą państwo, czym są rezerwy walutowe Narodowego Banku Polskiego i po co one zostały utworzone? Ponieważ y, wszyscy eksperci głównych banków krytykują wasz program gospodarczy, a głównie punkt, y, w którym chcecie sięgnąć po owe rezerwy. Myślę, że skoro stać was na Wiśniewskiego, stać was również na lepszych ekonomistów niż Renata Beger.
Bardzo, bardzo ciekawe pytanie pan zadał. Proszę pana, w Narodowym Banku Polskim są rezerwy, które są tworzone na wypadek wojny i one u nas są przy, trzymane za granicą. My chcemy część rezerwy dewizowej, osiemdziesiąt procent, przenieść do B G K, aby tworzyć miejsca pracy, aby uruchomić inwestycje w infrastrukturę.
Ale wie pani, że to jest niemożliwe?
Dlaczego?
Przecież
Według naszych badań jest to możliwe. Mamy opinie prawne, mamy naszych ekspertów i według nas dwadzieścia procent wystarczy w
takich jak Renata Beger, tak?
I w jednym, w jednym z programów chcę powiedzieć,
Polsce.
Przepraszam, pytanie było do pani ekspert.
w jednym z programów chcę panu powiedzieć, że to wasz przedstawiciel, pan profesor Rosati, gdzie byłem w programie z panem Andrzejem Kwiatkowskim, powiedział, wasz były, były wasz i nie mówcie, że nie wasz, lewicy, pan profesor, który był wówczas członkiem Rady Polityki Pieniężnej, powiedział, że rezerwa rewaluacyjna jest w kwocie około trzydzieści pięć miliardów złotych i dewizowa trzydzieści miliardów dolarów.
Ale to nie są namacalne pieniądze, to jest zabezpieczenie złotówek, które drukuje Narodowy Bank Polski.
trzydzieści miliardów dolarów, niech pan, ale niech pan nie kombinuje, trzydzieści miliardów dolarów to jest rezerwa dewizowa, gdzie to są namacalne pieniądze, po prostu pieniądze. Dodatkowo do tego, szanowni państwo, jest około dziewięćset ton złota przetrzymywane w Londynie. To są nasze polskie pieniądze i my możemy z nich skorzystać.
Czyli jak pan wygra, to będzie Argentyna, tak?
Nikt nam nie zabroni. Proszę, co będzie?
Bardzo proszę, S L D, czas już się
Argentyna.
Argentynę, Argentynę S L D już dawno wprowadziło i wy już nie kombinujcie, bo już przez te cztery lata nakombinowaliście dosyć.
skończył. I głos przekazujemy Platformie Obywatelskiej. Bardzo proszę.